Litwo, ojczyzna moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta. Co jasnej bronisz Częstochowy I w ostrej świecisz bramie. Ty, co ogród zamkowy nowogródzki Ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie, dziecko, do zdrowia Powróciłaś cudem, Gdy od płaczącej matki Pod twoją opiekę ofiarowany Martwą podniosłem powiekę I zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść, Zawrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym niemnem rozciągnionych. Do tych pól malowanych zbożem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świeżop gryka jak śnieg biała.